Piękna i tragiczna jest historia tego parowozu. PM 36-1 i 36-2. Były dwa takie parowozy. Pierwszy z nich, różniący się od tego bardzo piękną, aerodynamiczną otuliną, okazał się tak wspaniały, że w 1937 roku nagrodzono go złotym medalem na wystawie w Paryżu, na międzynarodowej wystawie w Paryżu. Nie wiemy, co stało się z tamtą lokomotywą. Zaginęła w czasie wojny. Ta PM 36-2, nazwana Piękna Helena, ta lokomotywa dotrwała do naszych czasów, ale jej historia była równie tragiczna. W połowie września 1939 roku dojechał do Lwowa. Był świadkiem krwawych i zaciętych walk o miasto. 12 września 1939 roku na miasto uderzyło niemieckie zgrupowanie zmotoryzowane. Rozpoczęła się zażarta, krwawa walka. Nasi żołnierze wiedzieli, że nie mogą oddać Lwowa. Był to ważny... Było to bardzo ważne miejsce, dlatego że tam biegły szlaki kolejowe i drogowe, konieczne dla Wojska Polskiego wycofującego się do Rumunii. Miasto musiało być utrzymane za wszelką cenę. Dlatego te walki były tak zacięte. Aż 18 września przybył nowy wróg. Do niemieckich szeregów dołączyła Armia Czerwona.
Walki jeszcze trwały, ale dowódca obrony Lwowa, generał Langner, uznał, że już to nie ma sensu. Z polskich linii wyruszyli parlamentariusze, aby spotkać się z parlamentariuszami radzieckimi. Wszystko odbyło się przy zachowaniu wojskowych honorów. Rosjanie zgodzili się na honorową kapitulację. Zgodzili się na to, żeby obrońcy Lwowa wyszli z miasta i przeszli do Rumunii. Ale tej umowy nie dotrzymali. NKWD aresztowało polskich oficerów i zamordowało ich w Charkowie. Również piękna Helena dostała się w radzieckie ręce. Co widziała w czasie wojny, czego świadkiem była, tego nie wiemy. Wróciła do Polski w 1947 roku. Ten parowóz, który Państwo widzą, wrócił do Polski w 1947 roku. I po remoncie podjął pracę w polskich kolejach państwowych.